Czy warto wykonywać domowe zabiegi i czy mogą być one równie skuteczne jak niektóre z tych wykonywanych w gabinecie u profesjonalisty? Jakie kosmetyki wybrać do takiego domowego zabiegu i jakie on da efekty? Czy sprawdzi się przed ważnym wyjściem? Zapytam o to kosmetologa i eksperta od trądziku Marcelinę Woźniak, znaną na Instagramie jako MedMarci. Cześć Marcelina.
Cześć.
Domowe zabiegi. Uwielbiamy.
Mhm.
Chcemy znaleźć dla niej, dla nie trochę więcej czasu i regularnie wprowadzić je do takiej swojej pielęgnacji. Ale jakbyś mogła na samym początku powiedzieć, czy oprócz tej codziennie, idealnie, starannie ułożonej pielęgnacji warto jest wykonywać domowe zabiegi?
Warto, zdecydowanie warto, z tego względu, że my zawsze możemy sobie tak podbić trochę efekty tej pielęgnacji domowej. A one mogą być jeszcze lepsze w momencie, kiedy właśnie wprowadzamy sobie um, takie domowe zabiegi.
Super, czyli to będzie taki booster tej naszej codziennej pielęgnacji.
Tak, dokładnie tak.
A czy mogą być one równie skuteczne jak niektóre z tych wykonywanych w gabinecie?
Myślę, że do niektórych zabiegów można porównać właśnie te zabiegi a, takie domowe, które wykonujemy sobie w domu. Em, właśnie te efekty mogą być bardzo podobne. E, dlatego ja uważam, że warto naprawdę uzupełniać tą swoją codzienną pielęgnację tymi produktami, e, czy też tymi em, zabiegami e, takimi domowymi, em, żeby właśnie te e, efekty były jeszcze lepsze.
Mhm.
Także jak najbardziej.
Okej, ale tutaj chodzi chyba też o to, jakie marki wybieramy i z czego zrobimy tak. ten domowy zabieg. Przejdziemy zaraz do konkretów, do konkretnych kosmetyków, ale jeszcze chciałabym zapytać Ciebie, czy domowe zabiegi są polecane dla każdego, czy dla każdego typu skóry?
Dokładnie. <laughs> Myślę, że tak, tylko to też trzeba wiedzieć po prostu, jak my ułożymy sobie taki ten zabieg domowy, e, jakie to będą produkty, na bazie jakich składników, e, więc to jest też kwestia indywidualna, żeby po prostu nie przesadzić, bo też zależy od tego, jaką my mamy na co dzień pielęgnację domową, e, żeby nie przestymulować tej skóry, żeby to nie było na zasadzie takiej, że my sobie zrobimy więcej szkód niż pożytku tak naprawdę, więc mhm.
Mhm. Mhm. To jest bardzo ważne. Super, że o tym mówisz. Um, dobieramy te domowe zabiegi do tego, jak wygląda nasza codzienna pielęgnacja, na jakim efekcie nam zależy, czego potrzebuje nasza skóra.
Tak. Dokładnie tak.
A jak często robić takie domowe zabiegi?
Mhm. No też wszystko zależy od tego, jaką mamy pielęgnację i w jakim stanie jest skóra. E, najbezpieczniej jest tak raz w tygodniu, e, może dwa razy w tygodniu też moż-, możemy coś takiego wykonać, ale to już tak jak mówię, wszystko zależy od tego, jaką mamy pielęgnację, na bazie jakiej firmy, jakie to będą kosmetyki i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Więc to jest kwestia bardzo indywidualna. E, ale tak jak mówię, ten raz w tygodniu myślę, że jest takim optymalnym.
Super. A jeżeli na co dzień stosujemy kosmetyki z retinoidami, może nie na co dzień, ale regularnie, to czy taki domowy zabieg um, może też być oparty na przykład o maskę z retinolem?
Mhm. A kiedy, w momencie, kiedy mamy retinol na przykład w pielęgnacji, to myślę, że odłożyłabym ten retinol jako jeszcze dodatkową taką stymulację na bazie domowego zabiegu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale w momencie, kiedy nie mamy tego retinolu a w pielęgnacji codziennej, ale chcemy na przykład wykonać sobie zabieg na bazie retinolu, możemy Ale też nie musimy, możemy mieć zawsze też jakiś zamiennik, także to też jest kwestia indywidualna w zależności od tego, jak się zachowuje skóra, w jakim stanie jest skóra, tak.
Mhm. Okej, ale przykładowo, jeżeli mm, chcemy wykonać sobie zabieg i w tym zabiegu jest maska retinolowa, no to tego dnia już nie używamy na przykład kremu z retinolem.
Dokładnie tak, że dokładnie, nie, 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 staramy się naprawdę tutaj też znaleźć taki balans, więc nie przesadzamy, jeżeli już mamy um, jakąś dużą ilość y, składników aktywnych już w pielęgnacji domowej, to staramy się nie powielać tego w takim domowy, domowym zabiegu, żeby po prostu nie przestymulować tej skóry.
To nie jest tak, że im więcej, tym lepiej. Mhm.
Um, ale jeżeli właśnie nie mamy tych składników aktywnych w codziennej pielęgnacji i chcemy je dodać do zabiegu domowego, to jak najbardziej tutaj ten efekt myślę, że będzie jeszcze bardziej zadowalający.
Wspaniale. Powiedziałyśmy na samym początku, że domowe zabiegi mogą dawać e, efekty zbliżone, podobne do tych właśnie, które wykonujemy w gabinecie, ale wszystko zależy od tego, jakie marki wybieramy, jakie kosmetyki wybieramy, jak ułożymy ten zabieg.
Tak. Mhm. Dokładnie tak.
No i właśnie, przejdźmy do konkretów.
Mhm. Mhm.
Mamy dzisiaj tutaj markę Bioxidea i markę Gian Marini. Obie bardzo często pokazujesz, polecasz u siebie na Instagramie.
Tak, uwielbiam. Uwielbiam.
I o takim domowym zabiegu też nieraz już rozmawiałyśmy, na przykład na wspólnym live'ie.
<laughs>
Ale jak mogłybyśmy dzisiaj właśnie taką przykład, przykładowe etapy takiego zabiegu podsumować, pokazać, jakby to mogło wyglądać, bo dla kogo byłby to polecany zabieg, jaki by dał efekt?
Mhm. A jeżeli mówimy o tym zabiegu na bazie kosmetyków Gian Marini, to na pewno tutaj możemy się spodziewać rozświetlenia, bardzo takiej odżywionej skóry, napiętej, wygładzonej, więc tutaj mm, na pewno ta skóra też będzie taka glow, będzie ładnie też taka, mówię, możemy powiedzieć, że wejdzie w taki proces naprawczy, bo tutaj też mamy bardzo dużo takich regenerujących preparatów, więc mm, w zasadzie na pewno będziemy zaskoczeni efektem, bo to są tak super kosmetyki, że tutaj ten efekt domowego zabiegu jest naprawdę bardzo, bardzo dobry.
Mhm. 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 Wspaniale. Czyli takie wido- taka widoczna poprawa skóry i na przykład fajny zabieg przed ważnym wyjściem.
Mhm. Dokładnie. To są w ogóle bardzo bezpieczne kosmetyki, jeżeli na przykład chcemy sobie wykonać taki zabieg, tak jak powiedziałaś, przed jakimś wyjściem. A tutaj nie musimy się obawiać, że na przykład mamy czy maskę z retinolem, czy gdzieś tam złuszczające produkty, bo to są na tyle bezpieczne produkty, że my sobie nimi krzywdy nie zrobimy. Ta skóra jest wtedy naprawdę bardzo taka rozświetlona, odżywiona. Jest to glow, które wszyscy teraz pragną mieć.
Tak.
E, więc tutaj akurat pod tym względem uważam, że akurat ma- marka Gian Marini idealnie sprawdzi się, jeżeli mówimy o takich domowych zabiegach przed jakimś większym wyjściem.
Wspaniale. No na każde ważne wyjście też u nas kosmetolodzy polecają maski Bioxidea. Nieraz też o nich mówiłaś.
Dokładnie.
Myślę, że możemy jeszcze podpowiedzieć, że jeżeli ktoś wcześniej nie wykonywał takiego domowego zabiegu, totalnie nie wie, jakich efektów może się spodziewać, chociaż obiecujemy, mówimy, że one są rewelacyjne, to warto jednak zrobić sobie wcześniej taki zabieg, zobaczyć te efekty, wiemy, na co się nastawiamy przed ważnym wyjściem.
Mhm. Tak, dokładnie. Oczywiście.
Nie eksperymentujemy, nie eksperymentujemy też w ciemno.
Bardzo bezpiecznie. <laughs>
Zdajemy się na specjalistów, na kosmetologów, którzy pomogą nam to wszystko ułożyć.
Mhm.
No i teraz, jeżeli już wiemy, co stosować, wiemy, jakie kosmetyki wybrać, to jak powinien wyglądać ten domowy zabieg? Jaki jest pierwszy etap? Od czego zaczynamy?
Na pewno zaczynamy oczywiście od dobrego oczyszczenia twarzy, bo to jest podstawa, fundament. Wiadomo, że na y, czystej, pięknej skórze wykonujemy zabieg, także mm, zaczynamy sobie od oczyszczania. Tutaj najlepszym takim preparatem, który właśnie sprawdzi się do każdego rodzaju cery, jest żel do mycia twarzy właśnie Siesta z Gian Marini i tym preparatem um, oczyszczamy sobie skórę.
Mhm. Taki pierwszy krok.
Dokładnie, to jest taki pierwszy krok i od tego sobie możemy zacząć. Już po tym preparacie w zasadzie widzimy, że ta skóra jest bardzo rozświetlona, bo preparaty z Gian Marini właśnie z witaminą C mają to do siebie, że one bardzo ładnie rozświetlają tą skórę i tutaj to działanie tej witaminy C jest bardzo mocno widoczne już nawet po, po samym myciu.
Mhm.
Drugim preparatem, którym również umyjemy sobie tą buzię, ale wejdziemy w taki proces takiego może głębszego złuszczenia skóry, będzie, będzie Cleanzyme, preparat, którym również właśnie jako drugi etap umyjemy sobie tą, tą skórę.
Mhm. Super.
I po, po myciu właśnie tym preparatem najlepiej już wejść właśnie już te produkty, które tutaj będą robiły nam to wow. <laughs> Czyli mamy już przygotowaną bardzo ładnie skórę.
Mhm.
Mamy już lekko złuszczoną, bo tutaj mamy enzymy w tym drugim produkcie do mycia.
Mhm.
Więc po umyciu przechodzimy do maski tutaj enzymatycznej Skinzyme, którą nakładamy właśnie na skórę.
Mhm.
Na odpowiedni czas. To wszystko też musimy dostosować do skóry, którą mamy przed sobą.
Jaki jest czas, tak?
<laughs> Dokładnie.
Na, na jaką długość nakładamy maskę? Czy na tej masce fajnie jest wykonać taki masaż?
Jak najbardziej w ogóle na niej bardzo fajnie się wykonuje właśnie masaż. Ona jest taka bardzo delikatna. No, ten masaż jakby może być takim dodatkowym krokiem do tego, żeby ta skóra jeszcze lepiej wyglądała.
Mhm.
I też, tak jak powiedziałam, zostawiamy na odpowiedni moment, możemy ją właśnie wmasować, możemy ją po prostu zostawić i przejść do jakichś czynności, które na przykład w domu chcemy wykonać na, na dany okres.
Ale zwracamy uwagę na to właśnie, jak zaleca producent. Nie eksperymentujemy na własną rękę i nie wydłużamy sobie czasu na własną rękę.
Dokładnie. Nie wydłużamy. Nie, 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 absolutnie. To nie chodzi też o to, że im dłużej będziemy mieć taką maskę na twarzy, tym będzie lepszy efekt.
Mhm. Mhm.
Tutaj pamiętajmy, że też jeżeli będziemy taki zabieg wykonywać sobie przed jakimś wyjściem, to też nie możemy tej skóry przestymulować i myśleć właśnie, że jak podtrzymam tą, tą maskę dłużej, to wtedy ten efekt będzie jeszcze lepszy.
Tak.
Jakby absolutnie nie idziemy <laughs> tym torem myślenia.
Mhm.
Więc tutaj e, jak najbardziej e, ta maska. E, I po zastosowaniu tej maski my możemy jeszcze dodatkowo właśnie tą maskę zmyć tym produktem Cleanzyme, żeby jeszcze bardziej wystymulować tą skórę. Wtedy już na pewno będziemy mieć taki efekt wygładzenia.
Super.
To, co już po tych krokach możemy zauważyć, to na pewno to, że ta skóra będzie właśnie tak bardzo wygładzona, że jak już nałożymy na nią makijaż, czy pielęgnację i makijaż, to naprawdę ten makijaż wygląda jak taki profesjonalny makijaż.
Mhm. Mhm. Super, super. Skóra jest przygotowana, to już brzmi jak domowy zabieg, ale możemy iść dalej.
Tak, tak, dokładnie. Tak, i idziemy właśnie dalej, bo my chcemy oczywiście osiągnąć jak najlepszy efekt, także przechodzimy sobie dalej. Jak już zmyjemy tym preparatem również właśnie z enzymami, to przechodzimy sobie do maski. I tutaj mamy różne maski.
Mhm.
Mhm.
<laughs> Więc tutaj e, możemy sobie użyć maskę z retinolem, możemy sobie e, użyć maskę typowo na przebarwienia z kwasem e, mlekowym e, i z kwasem migdałowym.
Tak. Mhm.
I tutaj możemy sobie w zasadzie wybrać też, e, do jakiej skóry jaki produkt byśmy chciały zastosować.
Mhm.
To jeżeli chodzi o retinol, no to na, na pewno um, ja bym uważała ze skórami wrażliwymi.
Mhm. Ale chciałam zobaczyć, taka skóra problematyczna, czy wybrałaby sobie tą maskę?
Tak, ja myślę, że tak, jak najbardziej.
Mhm.
Bo tutaj, tak jak powiedziałam, ten retinol, w ogóle ta maska z retinolem od Jan Marini, ona jest bardzo delikatna i ona naprawdę nie podrażnia, bo nam się cały czas wydaje, że jak mm, zaczynamy używać retinol, to retinol nas podrażni.
Mhm.
Tutaj ta maska oprócz retinolu ma bardzo dużo składników regenerujących, takich nawilżających, więc no, możemy być bezpieczni.
Mhm. Mhm.
Ale w momencie, kiedy mamy właśnie skóry gdzieś tam wrażliwe, takie, które rzeczywiście bardzo mocno reagują na takie mocne składniki aktywne, to możemy sobie na przykład zastosować tą maskę na przebarwienia.
Mhm.
Ona jest, dokładnie, ona jest dedykowana do skóry z przebarwieniami, ale poprzez swój skład właśnie jest bardzo delikatna, więc bardzo ładnie wyciszy zaczerwienienie, bardzo ładnie też rozjaśni tą skórę.
Luminate. Mhm. Mhm.
Tutaj nawet jeżeli mamy zaskórniki, to też myślę, że bardzo ładnie zadziała, więc jak najbardziej.
Super. A co jeżeli wolimy maskę w płacie?
No, maska w płacie, tym bardziej maska Bioxida, która jest po prostu bardzo, bardzo mocno rozświetlająca, napinająca, ujędrniająca, jest również bardzo dobrym rozwiązaniem. Więc w momencie, kiedy na przykład nie chcemy stosować e, maski w kremie, e, czy też z retinolem, czy tej na przebarwienia, czy właśnie dla takiej skóry wrażliwej, możemy sobie właśnie ten krok maski w kremie zastąpić taką maską w płacie.
Mhm. Mhm.
I na przykład maska Bioxida jest idealnym rozwiązaniem, bo wtedy e, po prostu nakładamy sobie ją na twarz, czekamy po prostu pewien e, czas, który ona musi być na tej twarzy, żeby ten efekt był jak najlepszy.
Mhm. Mhm.
I do skór wrażliwych, czy też właśnie do skóry trądzikowej również bardzo dobrze się sprawdzi. To znaczy, moim zdaniem w ogóle maski Bioxida sprawdzą się do każdego rodzaju skóry. Ja już też mam to przetestowane, więc absolutnie nie boję się tego powiedzieć, bo e, tak, to, to jest w ogóle inny wymiar, wymiar masek dla mnie.
Mhm. Tu zdecydowanie jest efekt wow po użyciu.
E, to są naprawdę takie maski.
Super. Super, ale jeżeli chodzi o maskę w płacie, myślę, że możemy podpowiedzieć, że to jest ważne, jak nałożymy ten płat na skórę, żeby nie było też powietrza pod nim, żeby on dobrze przylegał, prawda?
Dokładnie. Dokładnie. Ta maska jest też bardzo mocno taka nasączona tą esencją, więc e, nawet jeżeli um, po zdjęciu tej maski nie wszystko nam wchłonie w skórę, my możemy jeszcze tą skórę przemasować, możemy jeszcze, nie musimy tego w ogóle zmywać, możemy to w zasadzie zostawić e, i to już będzie takie uzupełnienie naszej pielęgnacji, tak?
Mhm.
Bo to nie jest tak, że to jest jakaś zwykła maska w płacie, tylko ona ma dodatkowo też takie składniki e, aktywne, e, które naprawdę bardzo ładnie działają. My dokładnie, dokładnie tak, dokładnie tak.
Będzie też boosterem tej pielęgnacji. Super, czyli krok pierwszy, oczyszczamy skórę, następnie stosujemy te kosmetyki enzymatyczne do oczyszczania, maskę enzymatyczną, takie złuszczanie i następnie sobie wybieramy już tą właściwą maskę w zależności od tego, jaki efekt chcemy osiągnąć.
Dokładnie. I złuszczenia, tak. Dokładnie. I jaką skórę mamy, tak?
I jaką skórę mamy. Albo maskę z retinolem, albo maskę na przebarwienia właśnie Luminate, albo maskę w płacie, tak jak powiedziałaś.
Albo maskę w płacie.
Mm, odczekujemy, wskazany czas przez producenta.
Tak.
Maskę Bioxida, tak jak powiedziałaś, nie musimy zmywać. Maski w kremie zmywamy ze skóry. I co dalej?
Dokładnie. I jeżeli mamy na przykład um, już w swojej pielęgnacji, codziennej pielęgnacji Skin Management System od Jan Marini, to możemy wykorzystać poszczególne kroki, żeby jeszcze dołożyć po takim zabiegu na przykład serum z witaminą C, które nam jeszcze dodatkowo rozjaśni skórę, da to właśnie glow, e, więc jak najbardziej możemy tą witaminę sobie zastosować i potem nałożyć krem, e, na przykład Transformation Face Cream.
Mhm. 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 Super. Mhm. Super, super.
To jest...
Ale jeżeli używamy Skincare Management System, tam jest pięć kroków pielęgnacji, no to już po takim zabiegu nie wracamy, prawda, do, do złuszczenia i do oczyszczenia skóry, tylko raczej ta antyoksydacja, nawilżenie, tak jak mówisz.
Nie. Dokładnie. Zostawiamy te produkty te mocniejsze, które właśnie, tak jak powiedziałaś, mogą nam złuszczać skórę.
Mhm.
Um, jakby odkładamy je na bok, zostawiamy na inny dzień pielęgnacji, a nie włączamy je w zabieg, żeby nie przestymulować tej skóry, tak?
Tak.
Więc tutaj zdecydowanie właśnie takie dwa kroki, czyli antyoksydacja, witamina C plus, yy, plus krem nawilżający, taki regenerujący.
Mhm, to bardzo ważne. No i jeżeli taki zabieg wykonywalibyśmy rano, bo mamy więcej czasu, dopiero wieczorem idziemy na jakieś ważne wyjście, no to obowiązkowo krem z filtrem.
Mhm. Dokładnie, tak. Krem z filtrem podstawa, jeżeli mówimy tutaj o yy, funkcjonowaniu w ciągu dnia.
Super. Wspaniale. Czyli domowe zabiegi, jeżeli są odpowiednio ułożone, mamy starannie dobrane etapy tych zabiegów, są starannie dobrane marki, kosmetyki do tych zabiegów, mogą dawać rewelacyjne efekty, mogą bardzo poprawiać kondycję skóry, wznosić tą codzienną pielęgnację na zupełnie inny poziom.
Mhm. Dokładnie. Mhm.
Ważne jest tylko to, żeby wszystko tutaj starannie ułożyć.
Dokładnie.
Korzystajmy z pomocy specjalistów, korzystajmy z pomocy kosmetologów.
Mhm.
To indywidualne podejście do pielęgnacji jest ważne, no i nie im więcej, tym lepiej, tylko tak jak powiedziałaś, staramy się um, zadbać o ten balans.
Dokładnie tak. Tak, tak. Zawsze, zawsze balans jest najważniejszy.
Super, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.